Witam Państwa. No i znowu mamy Wielki Post. I co z tym wszystkim zrobić? Tak na dobrą sprawę nie bardzo wiemy, bo zderzyły się, czy też zderzają się najrozmaitsze tradycje. Jedni mówią jeść to mięso, drudzy mówią, że tylko ryby. Jedni mówią, że trzeba nieustannie w kościele siedzieć, drudzy mówią, że może lepiej byłoby z kościoła wyleźć, ruszyć, zainteresować się ludźmi, którzy są w takiej czy innej potrzebie. Jednym słowem, jak ten post będzie wyglądał, zależy od nas. Tradycja mówi, że mamy się powstrzymać od, takie jest przykazanie kościelne, od wesel hucznych i zabaw, no i od spożywania mięsa wieprzowego, kurzego, ale ryby już można. Skąd się to wzięło? Otóż ta praktyka jest starsza niż chrześcijaństwo i występuje zresztą w wielu innych religiach. Ryby po prostu były przez długie wieki pokarmem dla ludzi ubogich, tych najniższych warstw społecznych, jak to się mówi. A zatem rezygnowano z mięsa wieprzowego, wołowego, z ptactwa, jedzono ryby, bo unikano luksusu. No ale dzisiaj co jest luksusem? Raczej dorsz, bo więcej kosztuje niż wołowina nawet. Zatem w kościołach Europy Zachodniej, Francja, Niemcy zupełnie inaczej podchodzą do Wielkiego Postu. Mniejszą uwagę zwracają na to, co tam człowiek je, ale co człowiek robi. No i tak powstrzymują się na przykład od luksusowych produktów, żeby zaoszczędzić pieniądze i powiedzmy wpłacić na jakąś organizację, fundację, która opiekuje się chorymi, czy też wspomaga szkolnictwo, czy kulturę, czy coś jeszcze innego. I wydaje się, że ten post jest bardziej chrześcijański, bo otwiera człowieka na innych ludzi. Mało tego, również otwiera człowieka na głębsze pokłady religii, ale też i kultury. Więc warto się zastanowić, co mamy zostawić w Wielką Środę za sobą. Warto się zastanowić, co mamy w Środę Popielcową zostawić za sobą, a z czym do tego postu wejść.
Druga rzecz to kwestia Kościoła, liturgii, nabożeństw. Warto się im przyjrzeć, bowiem tak na dobrą sprawę to, co się działo z Jezusem z Nazaretu i co mamy opisane w Piśmie i w czasie nabożeństw, to jest właściwie opisanie naszego losu, ludzkiego losu. To, co spotykało Jezusa, spotyka również i nas. No jeśli chcemy po chrześcijańsku podejść do tych wydarzeń, które nas martwią albo cieszą, które sprawiają nam cierpienie, czy czasem aż to, że jesteśmy szczęśliwi, jak przeżywać te najrozmaitsze sytuacje. Warto się przyjrzeć, jak przeżywał je Jezus. No i choćby pierwszy znak, który zdumiał i zainteresował, a zarazem też zmusił apostołów do tego, żeby się Jezusowi przyjrzeli bliżej, to był cud w Kanie Galilejskiej. Ale wcale tam nie chodzi o to, że tam Jezus zamienił wodę w wino. Tylko po co to zrobił? Po to, żeby ratować ludzką radość, ludzkie wesele. Żeby ratować człowieka przed kompromitacją tych dwojga młodych na początku ich marzeń, realizacji marzeń, marzeń o przyszłości, szczęśliwej przyszłości. Tak samo i Wielki Post. On nie może nas, przepraszam za wyrażenie, dolować, ale przeciwnie, odnaleźć smak życia. W Środę Popielcową będzie w kościele, w liturgii posypywanie głów popiołem. Mówi się zwykle, że popiół to jest symbol marności, przemijania, tego, że ten świat jest nic nie warty, że to wszystko idzie na zatracenie, więc nie warto tym się przejmować i tak dalej. Na szczęście nie jest zbyt łatwo przyjmujemy takie manichejskie, heretyckie podejście do Bożego stworzenia. Popiół w swojej istocie jest jednak symbolem czegoś przeciwnego niż przemijanie, niż śmierć, bo popiołu nie da się zniszczyć. Wiatr może rozwiać popiół, woda owszem, ale popiołu nie rozpuści. Popiół będzie w niej pływał. Ogień też nie poradzi popiołowi, ponieważ ogień go stworzył. A zatem może Wielki Post jest po to, żebyśmy pomyśleli, co dla nas jest najważniejsze. Ale nie zaraz w perspektywie życia wiecznego, tylko co jest najważniejsze tu i teraz, w domu, w rodzinie, w naszej tutaj wiejskiej społeczności, gminnej, w naszym kraju i tak dalej. Bo jeśli boimy się piekła, to najpierw powinniśmy się bardzo bać tego, co my tu mówimy, myślimy i robimy. Bo żeby wylądować w piekle, trzeba najpierw niestety, ale na to zarobić. I to nie będzie kara, tylko konsekwencja. Mianowicie w piekle się ląduje, kiedy człowiek tworzy piekło na ziemi. Kiedy tutaj żyje tak, że wszyscy mają go już dosyć. I ludzie, i przyroda, i wszystko inne, z wyjątkiem Boga. Post ma nam pokazać, że Bóg jest niezmienny w swoim nastawieniu do nas. Że cokolwiek byśmy nie zrobili, to On nie jest w stanie przestać nas traktować jako swoją córkę, swojego syna. To o tym, jeśli przyjrzymy się Biblii i liturgii, możemy się z łatwością dowiedzieć. Mianowicie Jezus, odepchnięty przez nas ludzi, zabijany, nie zmienił swego nastawienia do nas. Nikogo nie przeklął, nie wyklął, nie ekskomunikował, nie odrzucił. Przeciwnie, do ostatka stara się okazać człowiekowi życzliwość. Możemy powiedzieć miłość. I to też jest temat na cały Wielki Post, bo z nami jest tak samo jak z Jezusem. Mamy swoją rodzinę, mamy swój dom, mamy przyjaciół, mamy wrogów, mamy tych, z którymi współpracujemy i tych, którzy nas nienawidzą. No i teraz jak sobie w tym wszystkim poradzić? Wymyślać może nie ma znowu co, bo chyba nic nie wymyślimy mądrzejszego od tego, co mamy w religiach, w kulturach, w tradycjach. Jednym słowem, post skończy nam się nie jakimś psychicznym załamaniem, zdołowaniem, jakimś, że tak powiem, dołem psychicznym, a przeciwnie, usłyszymy w Wielką Sobotę, że jeśli odkryjemy w sobie złe myśli, słowa i czyny, to z tego powinniśmy się cieszyć, bo to znaczy, że staliśmy się ludźmi odpowiedzialnymi i że tak jak Bóg potrafimy ze zła wyprowadzić dobro. Jednym słowem, nie bójmy się postu, w ogóle niczego się nie bójmy, bo patrząc na chrześcijaństwo, tak jak mówi Leszek Kołakowski, widzimy, że dzisiejszą naszą kulturę, ta kultura, jak mówi Leszek Kołakowski, wyszła z rąk rybaka, wyszła z rąk bez pierścieni, bez ornatów, bez gronostajów i tak dalej. Jezus to wszystko nie był ubrany. Robił to, co do niego należało. No a czasem, jak widać, od jednego człowieka zależy cały świat. To też Kołakowski. Życzmy sobie zatem udanego Wielkiego Postu.